Są żywione moim zbożem. Dodatki są mineralne, to tylko witaminy.
Są to pasze przygotowywane na bazie zbóż z udziałem koncentratów. Koncentraty są przygotowywane na polskiej soi.
Żywię tak jak chciałem i to, co oferujemy. Tucz bez GMO.
Nie jest to bardzo łatwe dla producentów, dla rolników, ale już powoli przekonują się, że znajdujemy w Polsce po pierwsze takich producentów pasz, a po drugie takie doradztwo żywieniowe, które to umożliwia. Zachęcamy tych, którzy chcą dalej trwać przy produkcji wieprzowiny, przy produkcji świń, żeby skierowali się na jakościową produkcję. Promujemy rasy tradycyjne, albo świnie puławskie, albo złotnickie.
W przypadku świń przemysłowych to są brojlery świńskie. Mięso jest zupełnie innej jakości w porównaniu do tych pochodzących ze zwierząt złotnickiej czy puławskiej.
Dzięki temu surowcowi jesteśmy w stanie odtworzyć receptury sprzed naprawdę wielu, wielu lat, z którymi do tej pory był problem właśnie z racji jakości mięsa.
Nasz znak Kujawsko-Pomorska Wieprzowina spełnia wszelkie wymogi znaku Produkt Polski. Do tego jeszcze dołożyliśmy dodatkowe obostrzenia odnośnie jakości wyrobów i ich składu.
Poznaj smak tradycji i natury. Podsumowanie kampanii promocyjnej Kujawsko-Pomorska Wieprzowina. Tucz bez GMO. 21 listopada w Minikowie. Wykłady, dyskusje, degustacje. Zapraszamy. Szczegóły na stronie kujawsko-pomorskawieprzowina.pl, kpodr.pl oraz solidarność.ri.pl. Projekt jest realizowany przez Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Rolników Indywidualnych Solidarność i Kujawsko-Pomorski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Minikowie. Kampania została sfinansowana z Funduszu Promocji Mięsa Wieprzowego.